Gul'dan. Myślę nad tym z takim Shellpaxem zamiast Sylwany. To jest naprawdę kuszące. No właśnie, propos Sylwany. Pytanie, co to może być? To może być Handlock, to może być Zoolock. W przypadku Zoolocka Ancient Watcher będzie dobry. W przypadku Handlocka aż tak się nie boję. Handlocka aż tak się nie boję, bo ponieważ to, co potrzebujemy, zazwyczaj nam podejdzie. Raczej powinno. Przeciwko Handlockowi jednak gra jest... Cóż, wymaga bardzo dużo myślenia. W ogóle Handlock jest zajebistym deckiem, ponieważ wymaga w pizdu myślenia i mi się to strasznie podoba. Ale przeciwko Zoolockowi... Tak, to jest Zoolock. Przeciwko Zoolockowi to jest dobra opcja. A, Ancient Watcher. Rzucimy jednego, a potem rzucimy drugiego, a potem rzucimy Argusa. To powinno go skutecznie powstrzymać przez jakiś czas. Pewnie niezbyt długi, ale... Przynajmniej będziemy mogli sobie... Nie, rzucimy Belchera. Nie ma co tapować. Jeżeli ogarniemy stół, to GGWP. Najbardziej mnie wkurzają Nerubian Eggi. Ciekawe, czy nie w twarz, czy Watchera. Watchera, bardzo słusznie. O, nie jest głupi. Wiecie co, z Argusem mogę poczekać. Chociaż nie mam co zrobić zbytnio za tą manę. Dobra, nie będzie. Zawsze to też stwór 2 na 3, nie zapominajmy o tym. Nawet 2 na 3 jest niesamowicie skuteczny przeciwko temu dziadowi. I Power Overwhelming. O, Implosion. Proszę nie za 4. Every time! Every fucking time! Bardzo dobrze. Cieszę się, że go rozwaliłeś. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, mamy sporo życia. To jest dobre. Biorąc pod uwagę ilość many naszą. O! Big Game Hunter, prepare yourself. Zaraz pojawi się jakiś Mal'Ganis. Prawdopodobnie Doomguard. Dla tapu? Okej. Może nie ma demona. Rzucimy Belchera. Bo on nie da rady się rozwalić. O, howl. Ach, kusi. O, ty suko. Dobra, rzucimy Booma tak czy siak. Boom jest zbyt dobry w siódmej turze. I rozwalimy ciebie. W następnej turze możemy jebnąć Twilight Drake'a. Jebnąć w niego. Jeżeli wleci Mal'Ganis, bo Mal'Ganis jest nieważny. Przydałby się, nie wiem co. Zobaczmy, kto wyleci. Trzy! Z czym do ludzi? Najpierw tak. Następnie tak.
Zrobię coś takiego. Ale wombo combo. O nie, mój Twilight. Dobra, pieprzyć. Mamy mniej życia, ale stół jest ogarnięty, jest po naszej stronie. Więc raczej jest okej.
The light does not.
Kazan Mystic, easy bomba. On się wymieni tak. Wymienimy się oczywiście tak, bo czemu mielibyśmy tego nie robić? Twisting Nether, no przeciwko Zoolockowi, ja się przyda nawet. Nie chcemy marnować Drake'a, bo po co? <clears throat> Ale jednak Sunfury Protectorkę rzucę.
Shields up!
A to zawsze jest 2 na 3. Już pieprzyć tego taunta. Ale chodzi o kontrolę stołu. I w sumie zajechanie go, on ma bardzo mało życia. Implosion. Mortal Coil się zbliża za 2 tym razem. Bardzo dobrze. Okej, możemy tak się prosto wymienić. Wpierw tapniemy. O, Sylwana. Chyba nawet nie będzie potrzeby. Dobra, na początku tak. Dobierzemy karciochę. Shadow Flame, to jest interesujące, zwłaszcza z Sylwanką.
Time for games. I got this.
Komu dać taunta? To jest ciekawe pytanie.
Shields up!
Dam tobie. Nie chcę, żeby Sylwanka była zakryta.
Put this apple on your head.
Już nie masz więcej Implosion, ty szmato.
Put this apple on your head.
A, bo to by było combo. Ile on ma? Nie, nie, zuży. Paroblechem. Easy. O! Szczerze? Chciałem użyć Shadow Flame'u na niej. Jej! Udało nam się pokonać tego sukinsyna. Dobrze. Zooloki taka... O może. To jest taki wrzód na tyłku obecnie. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jakim wrzodem na tyłku jest Zoolock przez Nerubian Egg i combo, jakie odkryli w postaci tego 3 na 3 sukinsyna, Power Overwhelming i wszyscy. Implosion jeszcze. Jeszcze ten boss gang. Uther, jeżeli nie podejdzie nam Hellfire, mamy z deka przejebane. Pytanie, czy to jest Majder. <laughs> Mortal Coil zostawię. Shadow Flame. W sumie powinienem zostawić, ale nie. O, Hellfire lepiej. Hellfire jest lepszy. Ogólnie ostatnio zaczęli ludzie grać Shokadinem. Czyli Paladynem, który jest rakiem. Serio. To jest Face Paladyn. Dobra, to nie jest Face Paladyn. Cieszymy się. Z Zombie Ciało ogólnie się bardzo cieszę, ponieważ nie podlecza, tego potrzebuję. Hellfire jest bardzo potrzebny, żeby zajebać żołnierzyków, zanim wywali tego typa 5 na 5, 2 na 5 i robi i zanim zrobi rekrutów na 3 na 3. On ma monetkę, nie? Więc jeżeli teraz walnie tym potrójnym żołnierzykiem, to musimy walnąć Hellfire'em. Nie, zrobił to normalnie. Dobra, w takim razie rzucimy Drake'a. Drake jest dużo lepszy z racji tego, iż BG Hunter. Jest bardzo prawdopodobne, że przeciwnik wyrzuci BG Huntera i po prostu będziemy mieli zjebany stół. To, oczywiście, byśmy mogli strzelić Hellfire'em, byśmy zabili tego BG Huntera, ale nie, nie warto świeczki obecnie. Early game jest zbyt ważny przeciwko Paladynowi. Jeżeli walnie tego kolesia... Nie, nie walnie. Zastanawiam się, czy jebnąć AOE. W sumie niezbyt widzę powód. Wybierzmy kartę. Rozwalmy jego. Rzućmy jednego Gianta. To jest po prostu dobry koszt. Przy okazji chcę się pozbyć BG Huntera. Bo teraz jest już dobra sytuacja, dokładnie. Teraz jest dobra sytuacja, żeby się pozbyć tego BG Huntera, bo mamy ogarnięty stół. I Hellfire nas nie będzie aż tak bardzo boleć. Ponieważ zostanie nam coś na polu gry. Pytanie, czy chcę dobrać kartę przed tym. Czy chcę zużyć Hellfire'a? To jest drugie pytanie. Powiedzmy, że tak, zostaniemy trochę podleczeni. Mortal Coil może się nam przydać na potem. I myślę, że nie będziemy tapować. Mamy... Co chcemy mieć, to mamy. Mortal Coil się może przydać, żeby na przykład, nie wiem, zdjąć Divine Shielda również. Przeciwko Tyrionowi, Lannisterowi. Czy innemu gówniakowi. Albo żeby rozjebać jego. Wpierw dobierzmy sobie kartę. Ło, panie. Dobra, on nam nie przeżyje. Bomba balansa. Bardzo zbalansowana. Aha. W ten sposób. Obawiam się jednej rzeczy i dobrze wiecie, jaka to jest rzecz. Chwila. 3, 6, 9, 12. O, powiedzmy, że przeżyje. Argus będzie mieć większe value tutaj. Szczególnie mam removal. Mogę rzucić healbota, żeby się wyleczyć, bo on mi wtedy dużo zabierze życia. I strzelić Shadow Flame'em, jeżeli to zrobi. A chyba to zrobi. Powinien. Dokładnie. Pytanie, czy pójdzie w twarz, czy wymiany. Jeżeli pójdzie w wymianę. No, dość opłacalne.
A, w ten sposób. I zostawisz mi Drake'a, bardzo dobrze. Nawet nie jest mi przykro z tego powodu. Tak, dokładnie. Mogłem rzucić niby golema, ale po co? Mamy dużo życia i wyczyściliśmy już jednego Quadmastera, więc jest dobrze. Problemem będzie Tyrion. Tak, Tyrion będzie problemem. Ale sytuacja jest bardzo ogarnięta, jeśli chodzi o stół. A nawet bardzo. Zrobimy taką wymianę. I zmniejszamy koszty. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze, moi drodzy. Stół jest nasz. Największym problemem jest, jeżeli Paladyn wygra early, bo wtedy dewastuje nas. Ale po prostu teraz mamy całą grę bardzo ogarniętą. To mi się podoba. Konsekracja, to jest ciekawe. Nie spotkałem się z tym kombem. Drake, konsekracja. Interesujące. Dalej... A, okej, jestem w stanie zabić go. Ma mało życia. To jest nasza przewaga. O, you face Jaraxxus. Kusi. Ale nie. To to?
I have no
Dobra, i na przyszłość to. Not bad. Jaraxxus kusi, ale po co? Możemy ustawić sobie stół, to jest istotniejsze. On ma tylko 9 życia, nie zapominajmy o tym. O, będą 3 żołnierzyki. Maybe not. A, tylko nie w Sylwan. A w sumie w Sylwankę byłoby całkiem spoko. A, mech. Życie? Przyjmę.
Let none survive.
Fuck. O, pa, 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 pa. Kolejnego Watchera, czy może Gianta? Watcher brzmi jak plan. Chociaż Watchera łatwo się pozbyć, ale...
Shields up!
Teraz pytanie, czy chcę rzucić jego? Nie. Nie chcę. Życia mam wystarczająco dużo, a jednak wolę zachować sobie go na wypadek, gdybym użył Jaraxxusa i wtedy faktycznie byłoby to potrzebne. Jeden Watcher nam umarł. Oj, proszę życie. Nie będzie Molten Gianta.
O kurwa. Boys, we have a problem. Yeah. Duży problem. Big problem. Taperino. Shadow Flame. Taperino.
I got this.
Coś takiego zróbmy. Dalej mamy gdzieś deku Twisting Nether. Coś czuję, że to będzie przydatne. Przydatne, potrzebne. Ta broń jest problematyczna. I teraz Uz by się przydał. W sumie. Na paladynów. Uza. Och well. W sumie nie tylko do paladynów, na Dark Soulsów też to jest dobre. Na pewno ułatwia to grę. O. Pytanie, co on zrobi? To jest dobre pytanie. Zastanawia się, bo ma ciężki wybór. Ponieważ jeżeli nie ma jak mi go zabić w ten sposób, w wymianie, a przynajmniej my nie znamy takiej metody, ma jeszcze jedną konsekrację, może zmniejszyć Giantowi atak do jednego. Przydałby się silence, nie zużyłem żadnego jeszcze. Czyli gdzieś tutaj jest silence. Wiem! Już wiem o jaki... Pamiętacie tą pojedynczą kartę, o której zapomniałem? To był silence, ja nie wziąłem silence'a do tego deku. O tej karcie zapomniałem. To już wiem, gdzie się zagubiła nasza pokraka. Nie mamy silence'u, to jest problem. A silence jest potrzebny. No i tak, zdecydowanie. Wait, what? Wywaliło go? Znaczy ja z chęcią przyjmę wygraną. Nawet zrobimy to inaczej. Zrobimy to tak. Chyba kogoś się wywaliło. Cóż, nie powiem, żeby było mi smutno. <laughs> Jednak już mnie trochę męczy te granie rankingów i bym z chęcią poszedł na arenę, bo... Nie, ten grind jest tak monotonny. A już chcę mieć tą legendę, już się tyle czasu na to straciłem. No dobra, kolesia wypieprzyło, no. Życie. Boom. Czyli wiem, że trzeba zmienić jedną kartę na Silence'a. Ale idziemy do przodu.
Hop. Czy mi się zdaje, czy... Czekajcie, co ja wsadziłem? Wsadziłem Sylwankę, nie? Zamiast Silence'a. I Silence na przykład przeciwko Tyrionowi byłby lepszy. Wywalimy tą Sylwankę, nie czuję, żeby mi była potrzebna aż tak bardzo. Dobra. Dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Hearthstone. Boże, już myślałem, że mam wyciszony mikrofon. Mniejsza. Pa, pa!